Każde zdjęcie to osobna historia. Oczywiście niektóre historie są większe od innych. No dobra, zaczynamy. Wszyscy mówią se R. Gotowe.
A to Kujawski już nie jest pierwszego tłoczenia?
My ciągle tłoczymy.
On filtruje na zimno. Taki zimny typ.
Ale tylko w pracy.
Doprawdy.
I tłoczenie pierwsze i filtracja zimna Kujawskiego nic powinnaś.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Nie zwlekaj. Ustaw mega hit zespołu Weekend. Ona tańczy dla mnie na sygnał oczekiwania na połączenie. Tylko teraz wyślij darmowego es em es a o treści N na numer osiemdziesiąt osiemset trzydzieści trzy.
Witam w fabryce mlekołaków od Lubelli. Wszystkie testy już za nami. Test chrupkości wypadł rewelacyjnie.
Inwazja smaku trwa. Spróbuj czekoladowej nowości. Mlekołaki Piegołaki. Inwazja smaku od Lubelli już w sklepach.
Szybko nas przybywa. Już blisko dwadzieścia milionów Polaków jest w zasięgu super szybkiego internetu L T E. Testuj internet L T E za dziewięć złotych plus lider technologii L T E.
Danonki prezentują. Zabawa to ważna sprawa. Kąpiel może poczekać pięć minut. Twoje dziecko robi coś bardzo ważnego. Bawi się.
Daj mi, daj mi, daj mi jeszcze na zabawę minutkę lub dwie. Mocne kości mamy, danonki zjadamy, niech każdy pamięta, bawiąc uczymy się.
Danonki zawierają wapń i witaminę D, które pomagają dbać o mocne kości twojego dziecka. Danonki. Mnóstwo pyszności dla mocnych kości.
Na planie moje włosy ciężko pracują. Efekt? Zmęczone i zniszczone włosy. Wypróbuj Pantene Intensywna Regeneracja. Formuła Provi naprawia dziewięćdziesiąt dziewięć procent uszkodzeń włosów i chroni je tydzień po tygodniu. Włosy tak zdrowe, że aż lśnią. Pantene, numer jeden na świecie.
Bierzemy na warsztat narzędzia. Przyjdź i zobacz, ile możesz zaoszczędzić. Na przykład odkurzacz uniwersalny za sto dziewięćdziesiąt osiem złotych. Leroy Merlin. Dla domu z pomysłem.
Dzień dobry.
Panie znowu na telewizję przyszły?
Tak, na serial. Wyłączyli nam telewizję analogową. A nas nie stać na nowy telewizor.
Ależ nie trzeba kupować nowego telewizora. Wystarczy tani dekoder D V B T. Najlepiej od cyfrowego Polsatu.
Bezpłatne kanały naziemnej telewizji cyfrowej. Dodatkowe kanały kodowane. Gwarantowany serwis. Polska marka. Cyfrowy Polsat. Lepszej okazji nie znajdziesz.
Kuracja stymulująca wzrost nowych włosów przestała być marzeniem. Światowa innowacja Dercos Neogenic z opatentowaną cząsteczką Stemoxydine, aby wspierać funkcjonowanie komórek macierzystych. Uśpione cebulki włosów zostają pobudzone. Włosy stają się gęstsze i grubsze. Nowość Dercos Neogenic. Odkryj skuteczność pełnej kuracji. Kup dwa opakowania Dercos Neogenic, a trzecie otrzymasz od Vichy. Zapytaj farmaceutę o szczegóły. Vichy. Dostępne w aptekach.
Spośród wszystkich serc to jedno kochamy najbardziej. Sos serduszko z nową recepturą. Ta pyszna, kremowa konsystencja jak nigdy dotąd. Z nową recepturą serduszko podbija serca.
Sprawdź nową taryfę O M G pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Dla tych, którzy lubią surfować, największy pakiet internetowy i smartfon Windows Phone osiem S by H T C z super wydajną baterią za jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych. O M G. Oszczędzasz, masz, gadasz. Tylko w plusie.
Światowa innowacja marki Schwarzkopf. Color Mask. Pierwsza koloryzacja tak łatwa w użyciu jak maska do włosów. Jej bogata konsystencja zapewnia potrójną pielęgnację i maksymalny efekt koloryzacji. Mój kolor nigdy nie był tak nasycony, tak lśniący. Color Mask marki Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Śniadanie. Staś to cudowne dziecko, ale potrafi jeść jedną kanapkę przez godzinę. Nazwałabym go przeżuwaczem długodystansowym. Ale mam na to sposób. Ale owoc z dobrego mleka z soczystymi owocami do kanapki to smaczne i konkretne śniadanie. Ten sam smak. Nowy wygląd. Szukaj jogurtów Danone w nowych opakowaniach.
Katar blokuje Ci oddech? Sięgnij po Nasivin Soft. Nasivin Soft udrożnia nos już po dwudziestu pięciu sekundach i działa do dwunastu godzin. Dodatkowo nawilża. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Deska to całe moje życie, ekstremalna szybkość i brak ograniczeń. Tylko to się liczy.
Ty też poczuj prawdziwą wolność z internetem L T E. Nowość. Plan Zero. Płacisz tylko wtedy, gdy korzystasz. Nie korzystasz, nie płacisz. Surfuj z L T E teraz bez zobowiązań, bez abonamentu i bez doładowań. Tylko w cyfrowym Polsacie.
Już co drugi Polak w zasięgu internetu L T E.
Twoje dziecko twarzą Kinder Czekolady. Wejdź na stronę konkursu i zgłoś zdjęcie. Buzie sześciu finalistów znalazą się w limitowanej edycji opakowań. Dodatkowo czeka sześćset zestawów gier i zniżki u partnera akcji. Szczegóły na kinder czekolada kropka p l.
Aloha! Robi się tropikalnie! Tropikalne. Owocowe. Naprawdę pyszne.
Marakuja.
Nowe Nim kwaśnej żelki.
Tropikalne!